Voltar System to firma specjalizująca się w projektach infrastrukturalnych. Każdego dnia pracujemy nad rozwiązaniami, które wymagają sprawnych i niezawodnych narzędzi C A D.
Z czasem poprzednie oprogramowanie zaczęło być coraz mniej wydajne. Narastała frustracja, brak aktualizacji, wolne działanie i słabe wsparcie techniczne.
Nasza przygoda z ZWCAD-em zaczęła się od jednej licencji. Testowaliśmy rozwiązanie i porównywaliśmy je z dotychczasowym programem. Stabilność, intuicyjność i komfort pracy sprawiły, że szybko stał się naszym głównym narzędziem projektowym.
Pełna kompatybilność z D W G, intuicyjny interfejs i znajome skróty klawiszowe. No, nie potrzebowaliśmy długiego wdrożenia.
Jako autoryzowany dostawca ZWCAD wspieramy użytkowników programu zarówno na etapie wdrożenia, jak i w codziennej pracy po stronie technicznej i handlowej już od dwa tysiące piątego roku. Naszą misją jest dostarczenie nie tylko narzędzia C A D, ale również zapewnienie kompleksowej opieki w formie gwarantowanej pomocy technicznej, realizacji szkoleń dopasowanych do potrzeb użytkownika, doradztwa i konsultacji. Dodatkowo, jako producent rozwiązań branżowych, rozwijamy także inne narzędzia w oparciu o potrzeby naszych klientów, przystosowując środowisko C A D do wymagań użytkowników.
Wsparcie techniczne ze strony dostawcy oceniamy bardzo dobrze. Mamy dostęp do przystępnych cenowo szkoleń, a dodatkowo do dyspozycji jest mnóstwo darmowych materiałów instruktażowych w formie filmów i poradników dostępnych online. Dziś nie mamy wątpliwości. ZWCAD to stabilne i dopasowane narzędzie, które wspiera nas każdego dnia.
Zaufaj rozwiązaniu, które naprawdę wspiera projektantów. Dowiedz się więcej na z w c a d kropka p l.